21 zadanie. Mamy prostopadłościan i musimy policzyć, coś tam porównać do tych jakichś odcinków, których jakby nie ma tutaj na rysunku, ale one tak są teoretycznie i musimy policzyć przekątną prostopadłościanu i przekątna prostopadłościanu to jest to, co jest na czerwono, bo i żeby to policzyć, musimy policzyć przekątną podstawy, tą żółtą tak lekko co widać. To ją zrobimy sobie z Pitagorasa. Mamy sobie go tu tak narysuję na płasko i mamy wtedy taki trójkąt, tu jest 120 i tutaj musimy sobie policzyć to naszą takie, nie wiem, nazwę to x. I wtedy jak to policzymy x, to będziemy mieli drugi pitagorejski. Tym razem tu będzie 40, tu będzie to x, a tu będzie nasze y. I y to jest ta nasza długość, której szukamy. No to dobra, to żeby to policzyć x, to wiadomo, korzystamy z twierdzenia Pitagorasa, czyli to do kwadratu plus to do kwadratu to będzie x kwadrat. No to tu będzie 900 plus tak o, to będzie x kwadrat, czyli sobie wezmę kalkulatorem, dobra. X kwadrat to będzie tyle. I nawet nie ma co pierwiastkować, żeby nam wyszedł x, bo tutaj też musimy skorzystać z x kwadrat tak naprawdę. Czyli tak naprawdę nie ma co pierwiastkować, tylko teraz podstawiamy sobie x kwadrat do tego naszego drugiego. I tu mamy tak, 40 do kwadratu plus x kwadrat to jest y kwadrat. 40 do kwadratu to jest 1600 plus 1500, 15 300 to jest y kwadrat i to będzie tyle, 16900 i to będzie y kwadrat i to już, jak dobrze wiecie, to jest 130 pod pierwiastek, znaczy no jebać, wiecie, o co chodzi. Czyli nasza odpowiedź, że przekątna prostopadłościanu to jest 130. I tak, no tutaj raczej już każdy wie, musimy, jest dłuższa niż 119, jest dłuższa niż 121 i dłuższa niż 129, czyli odpowiedź C. Ok, zadanie 22. Tutaj mamy pole powierzchni całkowitej pewnego stożka, czyli tutaj to są jakby screeny z kart wzorów, które macie. Pole powierzchni całkowitej pewnego stożka, czy sobie napiszmy na pole całkowite stożka PS, napiszę. To jest, przepisuję pi r, r plus l w nawiasie, taki trudny wzór. Jest 3 razy większy od pola powierzchni pewnej kuli. Pole kuli, pole powierzchni kuli, tutaj jest 4 pi r kwadrat, r kwadrat. Promień tej kuli jest równy 2 i jest taki sam jak promień podstawy tego stożka. Czyli tak naprawdę wszędzie tutaj zamiast r, r to możemy wpisać 2 po prostu. No bo to jest stożek. O, to jest stożek i tutaj mamy promień podstawy tego stożka 2 i tu mamy kulę Kulę. Ok. I to też jest 2. No to dobra, to podstawmy sobie, to będzie 2pi i 2 plus L. A tutaj będzie po prostu 4pi razy... Tu po prostu będzie 2 do drugiej, czyli 4, czyli będzie 4 razy 4, czyli 16pi po prostu. Ok. I wiemy, że pole powierzchni całkowitej pewnego stożka jest 3 razy większe od pole powierzchni pewnej kuli. Czyli to jest 3 razy większe niż to. Czyli żeby to było sobie równe, żeby o te rzeczy były sobie równe, to to musi być 3 razy większe. Można tak powiedzieć. Czyli możemy zapisać, że 2pi, 2 plus L musi być równe, tak jak mówiłem, 3 razy to. Czyli 16 razy 3 to jest 48pi. I wtedy to się zgadza według tego, według polecenia i musimy policzyć L. To możemy sobie przemnożyć na początku 2pi razy 2, czyli 4pi, plus 2pi razy L, czyli 2pl, równa się 48pi. Tutaj wszędzie mamy pi, to możemy sobie po prostu skrócić, czyli po prostu podzielić wszystko przez pi, wtedy mamy 4 plus 2l równa się 48. I tutaj mamy jedną niewiadomą, czyli tą jedną niewiadomą sobie zostawmy, a całą resztę przenieśmy na drugą stronę. Tu mamy plus 4, czyli jak przenosimy na drugą stronę równania, to będzie minus 4, czyli 44. I teraz 2l to jest 44, czyli L to jest 22. Czyli D. Ok, typowe zadanie takie dosyć proste. Wystarczy wiedzieć, jak się liczy średnią arytmetyczną i co to jest mediana i tyle. Tutaj mamy, że średnia arytmetyczna 10 liczb naturalnych jest ileś tam równa. Sobie przepiszmy to. Tutaj mamy 4x, 12, 19 i 7 jest równa 12. I teraz co to oznacza? To znaczy, że jak dodamy wszystkie te liczby do siebie i podzielimy przez ilość tych liczb, czyli 10, to musi być 12. Czyli jak sobie dodamy te wszystkie liczby, to już wyjdzie 56 plus 4x, bo to jak do siebie dodamy, to po prostu mamy 4x i podzielimy przez 10, to wyjdzie nam 12. Mamy teraz tutaj jedno równanie z jedną niewiadomą, x, czyli możemy wiedzieć, ile to jest x. Najlepiej sobie pomnożyć razy 10, żeby pozbyć się ułamka. Wtedy mamy po prostu 56 plus 4x, a tutaj jak pomnożyliśmy przez 10, to po prostu mamy 120. I teraz 120 zostawiamy po tej stronie i 56 przenosimy na drugą stronę. To będzie po prostu 4x zostaje. I tu mamy wtedy 64.
I dzielimy przez 4, to będzie x to jest 16. Czyli wiemy, że x to jest 16, czyli zamiast tego możemy sobie teraz zapisać 3, 10, 5, 16, 16, 16, 16, 12, 19, 7. Ok, i teraz, żeby policzyć mediany, musimy to uporządkować chronologicznie, tak, od najmniejszej do największej. Czyli 3, 5, 10, 12, 16, 16, 16, 16, o jeszcze 7. Dobra, 3, 5, 7, 10, 12, 16 i tu będzie 19. I żeby policzyć medianę, wystarczy robić sobie taką zabawę, że skreślamy pierwszą i ostatnią, pierwszą i ostatnią, pierwszą i ostatnią cały czas. I jak dojdziemy, jak będzie parzysta, że nie możemy, bo byśmy zrobili tak, to nam nic nie zostanie. Więc jak nam zostaną dwie liczby, to robimy średnią z tego, czyli dodajemy je i dzielimy na 2. Czyli to będzie w tym przypadku 3, 28 na 2, czyli 14. Czyli A.